Świat dziś na biało, z nieba sypało, my otuleni szalami. Opłatki lodu cicho pękają pod pośpiesznymi krokami. Tańczą anieli, tańczą weseli, niebiosa prawie gotowe. A my na ziemi tak zapędzeni, przy stajnych oczach znajome. Pachnie świętami, a my znów czekamy na to, co nowe. Nie czas na spanie, szykujmy sanie, serca gotowe. Świerki zielone, już wystrojone, świecące z bombek sukienki. A my w pośpiechu, prawie bez dechu, przystańmy obok stajenki. Pachnie świętami, a my znów czekamy na to, co nowe. Nie czas na spanie, szykujmy sanie, serca gotowe. Niech pierwsza gwiazda ciemność rozjaśni, niech jasne wszystko się stanie. Niech świat bez wojen, niech świat bez baśni zwróci swą twarz do Betlejem, do Betlejem. Do Betlejem, do Betlejem, do Betlejem. Do Betlejem, do Betlejem, do Betlejem. Pachnie świętami, a my znów Czekamy na to, co nowe. Nie czas na spanie, szykujmy sanie, serca gotowe.
Pod granatowym niebem powoli pustoszały ulice. Okna domów, bloków i kamienic rozpalały się ciepłym światłem. Migotały w nich kolorowe lampki, gdzieniegdzie płonęły świece. Miasto trwało w uroczystym oczekiwaniu. Nagle z jednej z kamienic wybiegła drobna postać. Dziewczynka w rozpiętym kożuszku, bez szalika, bez czapki. Dziewczynce mocno coś doskwierało. Nawracająca myśl tłukła się po jej głowie, raniła umysł i serce.
Nie przyjadą.
Biegła wzdłuż rzędu kamienic, widziała światła w mieszkaniach, świętujące rodziny, kontury choinek. Tak wszyscy gromadzą się w ten wieczór, podają sobie ręce, cieszą się sobą nawzajem. Tylko jej dziś nikt nie przytuli, dla niej świąt nie będzie.
Nie przyjadą.
Upłynęły miesiące od czasu, gdy widziała się z rodzicami. Gdy dowiedziała się od babci, że rodzice, którzy pracują za granicą, nie dotrą na Wigilię, dziewczynka chwyciła w przedpokoju buty i kożuszek i wybiegła z domu. I tak właśnie znalazła się sama w wigilijny wieczór.
Po co właściwie są święta? Na co komu te głupie świecidełka? Te wszystkie tradycje i kolendy? Po co ta cała szopka? Kto w ogóle wierzy w Boże Narodzenie? Chyba tylko dzieciaki, które czekają na prezenty pod choinką.
Jeszcze dziś rano ona też czekała. Dla niej prezentem mieli być mama i tata.
Ostrożnie.
Przepraszam.
Nic nie szkodzi. Wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Dziękuję nawzajem. Przepraszam, ale muszę już iść.
Nagle zobaczyła, że stoi przed bramą kościoła.
Ruchoma szopka.
W jej pamięci odżyły wspomnienia. Ona, mama, tata, babcia i dziadziuś przychodzili do tego kościoła w każde Boże Narodzenie, kiedy była mała. Uwielbiała przyglądać się ruchomym figurom. Całymi godzinami mogła obserwować warsztaty rzemieślników, Zagrody pasterzy i świętą rodzinę. Anielka przypomniała sobie, że wtedy bardzo chciała stać się malutka, żeby wejść do szopki. Marzyła o tym, by zajrzeć do miniaturowych domków, zbadać każdy ich zakamarek, a przede wszystkim, żeby odwiedzić Jezusa w stajence. Usiadła na klęczniku i oparła głowę o barierkę.
Zaraz, zaraz. Co się dzieje? Szczęść Boże, przepraszam, że przeszkadzam, ale chyba się zgubiłam.
A dokąd zmierzasz?
Ja nigdzie, byłam przy szopce.
Pewnie do Betlejem. Nie ty pierwsza pytasz o drogę. Wszyscy podróżują z powodu spisu ludności. To już niedaleko. Podróżujesz z ojcem? Potrzebujecie pożyczyć konia. A może wielbłąda? Od razu mówię, to nocleg, nie mam miejsca.
Przepraszam, pójdę już.
Otworzyła drzwi i prawie krzyknęła. Zamiast wnętrza kościoła ujrzała wiejski krajobraz i to zupełnie inny niż ten znany z wakacyjnych wycieczek.
To niewiarygodne.
Chyba przybywasz z daleka, co?
Tak, z bardzo, bardzo daleka.
Nie ma u was kuźni?
Przecież to młyn i gospoda, jest i dom piekarza. O, rety, jeśli nie robi sobie pan ze mnie żartów, jeśli to wszystko jest prawdziwe, to znaczy, że, że dzisiaj jest Boże Narodzenie. To prawdziwe pierwsze Boże Narodzenie. Czy zaprowadzi mnie pan do stajenki?
Jestem kowalem, a nie stajennym.
Ale przecież tam jest dzieciątko.
Co ty mówisz, dziecko?
Dzieciątko Jezus leży w żłobie.
Jakie dzieciątko? Jaki żółw?
Czy nie czeka pan na Zbawiciela?
A któż nie czeka? Dzień i noc wypatruje Zbawcy, który nas wyzwoli spod panowania wrogów.
On się już narodził, to dzieciątko Jezus.
Dość tego, nie będę słuchał bredni.
Ale...
Zamilcz! Jestem silnym i dumnym człowiekiem. Nie pozwolę, by jakieś dziecko stroiło sobie ze mnie żarty. Czekam na Zbawiciela, który przewyższy swą potęgą wszystkich mężczyzn w tym kraju. Tęsknię za chwilą, w której poprowadzi nas do walki.
Zaraz, zaraz. A może ty jesteś szpiegiem? Kto cię tu przysłał?
Ja nie jestem!
Zmykaj stąd i nie zawracaj mi już dłużej głowy, ale już!
To niewiarygodne, niewiarygodne.
Proszę, proszę śmiało.
To pan!
To ja, we własnej osobie, ale czy my się znamy?
Tak, to znaczy nie.
Och, żartuję, oczywiście. Jestem pewien, że nigdy nie widziałem takiego dziecka, ale ty, jak widzę, znasz mnie.
Można tak powiedzieć.
Z pewnością słyszałaś o mnie, wcale bym się nie zdziwił, gdyby sława moich wypieków dotarła daleko poza granice naszego kraju. Skąd przybywasz?
Z daleka.
Masz rację, nie zapęczajmy sobie głowy szczegółami. Proszę, rozgość się. W czym ci pomóc, moje dziecko? Sklep już co prawda zamknięty, ale dla zabłąkanego wędrowca na pewno coś się znajdzie. Zresztą zobacz sama.
Jak smakowicie pachnie.
Zdała sobie sprawę, że nie jadła od wielu godzin. Nagłe uczucie głodu sprawiło, że ucieszyłby ją nawet skromny sucharek. Tymczasem leżały przed nią plecione chałki, pękate bochenki, okrągłe bajgle, rumiane bułeczki i wszystko wyglądało jak piekarskie arcydzieło.
Moja rodzina słynie z, moja rodzina z dziada, pradziada słynie z najlepszego pieczywa w okolicy. Co ja mówię, w całym kraju, a może i cesarstwie. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, moja mała, ale znajdujemy się nieopodal Betlejem. To nudna i zapadła mieścina, o której nikt by nie pamiętał, gdyby nie moje wypieki. Czy wiesz, co oznacza nazwa miasteczka Betlejem? To dom chleba.
Czy zaprowadzi mnie pan do Betlejem?
Ależ po co? Uwierz mi, nie ma tam nic ciekawego. Wszystko, co warto zobaczyć, jest tutaj, pod moim dachem.
Proszę pana, wkrótce cały świat usłyszy o Betlejem. Ludzie przez wieki będą o nim pamiętać.
Czy wróżysz mi jeszcze większą sławę, dziewczynko?
Nie to miałam na myśli.
Dom chleba.
Anielka pomyślała o bezbronnym dzieciątku leżącym na sianku w żłobie i wtedy jej wzrok padł na okrągły, płaski chlebek podobny do opłatka.
Nie wiedzieć czemu przypomniały jej się słowa kolędy. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś pod osłoną chleba i wina.
Dzisiaj w Betlejem urodziło się wyjątkowe dziecko. To Zbawiciel, dobry jak chleb.
Przepra- Przepraszam, nie wiem, czy dobrze usłyszałem. Możesz powtórzyć?
Dzisiaj w Betlejem urodziło się wyjątkowe dziecko. To Zbawiciel, dobry jak chleb. Jak chleb, który zstąpił z nieba.
Chleb, chleb, który zstąpił z nieba, dobre sobie.
Czy nie czeka pan na Zbawiciela?
Dziecko, co ja o tym tam wiem? Znam się tylko na swojej pracy. Wiem, że ludzie nie potrzebują bajek o zbawicielach. Tego, co pragną, to świeży bochenek chleba na śniadanie.
Proszę mi uwierzyć, jeśli pan tam ze mną pójdzie, sam się pan przekona.
O nie, nie ma mowy, nie mam czasu na bzdury. Muszę się brać do roboty, żeby zdążyć na rano. Pamiętaj, szczęśliwy człowiek to człowiek najedzony. Najważniejsze, by mieć czym napełnić brzuch.
Wszystkimi zmysłami chłonęła widoki, dźwięki i zapachy. Pośród wielu odgłosów dochodzących do jej uszu zaczęła rozbrzmiewać delikatna melodia. Pieśń była słodka i pełna tęsknoty. Anielka dawno nie słyszała czegoś równie pięknego. Chciała, żeby śpiew nigdy się nie skończył, ale równocześnie czuła, jak w niej samej budzi się tęsknota i nie daje jej spokoju. Zaczęła wsłuchiwać się w słowa pieśni. Był to śpiew o narodzie kroczącym w ciemnościach i o świetle, które przyniosło wielką radość, o oczekiwaniu i o narodzinach dziecięcia, które nazwano Księciem Pokoju.
Przecież one śpiewają o Jezusie. Wreszcie znalazłam kogoś, kto wskaże mi drogę. To było piękne.
Dziękujemy. Nigdy nie słyszałeś tej pieśni, możemy cię nauczyć. Słowa są proste.
Dziękuję, ale może i później. Im szybciej pójdziemy do Betlejem, tym lepiej.
Do Betlejem?
Nie możemy, musimy odnieść dzbany. Chodź z nami.
Będziemy śpiewać w drodze do domu. Na trzy głosy nasza pieśń może zabrzmieć naprawdę wzruszająco, jak pełne tęsknoty wypa- wypatrywanie księcia pokoju.
Nie musicie tęsknić, on się już narodził. To dzieciątko Jezus.
Chyba źle zrozumiałaś. Nasza pieśń to proroctwo. Mówi o tym, co ma się wydarzyć w przyszłości.
Nasi ojcowie śpiewają te słowa od setek lat. Zbawiciel kiedyś się narodzi, ale nikt nie wie, kiedy to się stanie.
Ja wiem, dzisiaj.
Chciałybyśmy, żeby tak było, ale...
Proszę, pójdźcie ze mną, a same się przekonacie.
Musiałaś się bardzo wzruszyć naszą pieśnią. Nic dziwnego, w Może zimą miał trudno serca, to dlatego wydaje ci się, że...
Wcale mi się nie wydaje. To wy niczego nie rozumiecie. Po co wam to całe czekanie, śpiewanie i tęsknota, jeśli nie wierzycie, że Zbawiciel się narodził?
Nie bądź niemiła, to nasza tradycja.
Proszę, chodźcie ze mną.
Przyjdziesz jako małe dziecię, przyniosła nadzieję na świecie. Wielkie będzie Twoje panowanie, Książę pokoju, miłości bez granic.
Zaczekaj, poczekaj dziewczynko, nie potrzebujesz noclegu?
Nie, dziękuję, spieszę się.
Na pewno, późno już, wydajesz się strudzona podróżą.
No widzisz, teraz już nikt nie będzie chciał się tu zatrzymać. Trzeba było przyjąć tamtych.
Nie wtrącaj się, jak miałam ich przyjąć do takiego barłogu. Podłogi nieumyte, pajęczyny u sufitu. Wstydu nie masz?
No, byli zdesperowani, nie patrzyli, czy jest czysto, czy jest brudno. Ona była w ciąży. Nie zauważyłaś? Zapłaciliby nawet za kawałek nieumytej podłogi.
Przepraszam, o kim państwo mówią?
A byli tu tacy, nieważne.
Młode, mał młode małżeństwo, ona na ośle, on pieszo. Była już bliska rozwiązania, ale moja żona odmówiła noclegu, bo niby bałagan w domu, a teraz już nikt nie da złamanego grosza za naszą nędzną izbę.
Dawno tu byli, w którą stronę poszli?
Kto?
No ci małżonkowie, święta rodzina.
Aj tam zaraz święta, zwyczajni ludzie.
Znasz, znasz ich, dziewczynko?
Tak, wiem kim są. Mężczyzna ma na imię Józef, a kobieta Maria. Bóg wybrał ją na matkę swego syna. Nigdzie nie znaleźli noclegu, dlatego schronili się w stajni. Tam Maryja urodziła Zbawiciela.
Wielkie nieba!
Coś, co myśmy narobili? To ty.
Nie kłóćcie się! Przestańcie! Maryja i Józef na pewno wam wybaczą.
Tak myślisz?
Oczywiście! Chodźcie ze mną do Betlejem, pokłonimy się dzieciątku.
A może zaprosimy ich do siebie? Przeprosisz, że dopiero teraz. Wytłumaczysz, że chcieliśmy wszystko należycie przygotować.
Ja? Dlaczego ja?
Jesteś panem domu czy nie?
No?
Nie będą przecież marznąć w stajni.
Racja.
Ale słuchaj, jeszcze w drugiej izbie nie posprzątałeś.
Przecież, wys- przecież wystarczy mi jeden pokój.
Nie jęcz mi tutaj, tylko bierz się do roboty. Cały dom musi wyglądać przyzwoicie, a ja tutaj jeszcze pozamiatam. Zobacz, jak się nakurzyło.
Proszę, nie!
Dziecko, możesz tu zostać i nam pomóc. Przyda się dodatkowa para rąk. Zobacz, ile jest pracy.
Nie róbcie tego!
Sama znajdę drogę.
Na niebie płonęły gwiazdy mniejsze i większe. Ale co to? Czy to tylko złudzenie, czy też jedna z gwiazd spadła na ziemię i połyskiwała u podnóża niewielkiego pagórka? Anielka poszła w tamtą stronę. Z odległości kilkunastu kroków dostrzegła, że to, co wzięła za gwiazdę, w rzeczywistości było ogniskiem.
Kto tu jest i czego chce?
Spokojnie, nie chcę przeszkadzać. Idę do Betlejem.
Nie powinnaś chodzić sama, to nie miejsce dla małych dziewczynek.
A ty dlaczego jesteś sam?
Bo lubię.
Nie masz tu rodziny? Myślałam, że pasterze trzymają się razem.
Moja... Moja rodzina jest daleko.
Dlaczego?
Nie twoja sprawa. Rodzice są biedni. Pracuję, żeby im pomóc.
Moi rodzice też są daleko. Nikt nie powinien być sam w Boże Narodzenie.
A co to jest Boże Narodzenie?
To taki czas, gdy rodzina jest razem. Najpierw sprząta się dom, potem przygotowuje pyszne jedzenie, zasiada do wspólnej kolacji, śpiewa kolędy, rozpakowuje prezenty.
Dziwna jesteś. Od razu widać, że pochodzisz z daleka.
Wiesz, Boże Narodzenie to tak naprawdę coś więcej. To cud, gdy Bóg urodził się jako człowiek.
Bóg jako człowiek? Jak to? Co ty mówisz?
Urodził się jak każdy z nas, stał się małym, bezbronnym dzieckiem. Mógł pozostać w niebie, jednak przyszedł na ziemię. I to nie do jakiegoś pałacu, tylko do stajni.
Dlaczego?
Sama nie wiem, może chciał być bliżej ludzi?
Dziwne rzeczy opowiadasz. Kto w ogóle wierzy w to Boże Narodzenie? Chyba tylko dzieciaki. Idę się położyć przy owcach. Ich wełna jest jeszcze ciepła. Jeśli chcesz, możesz się przyłączyć.
Anielka po raz pierwszy w czasie tej niezwykłej wędrówki przestraszyła się, że może nie odnaleźć stajenki. Wcześniej zupełnie nie brała tego pod uwagę, ale teraz jej własne słowa, powtórzone przez pastuszka, ciążyły jej na sercu jak zimny kamień. Kto w ogóle wierzy w Boże Narodzenie? Zdawał się szeptać zasypany popiół.
Tak, tak, to gwiazda betlejemska. Może ona wskaże mi drogę. Dokąd? Dokąd?
Kogo szukasz?
Ja szukam kogoś, ale nie wiem, czy zasługuję na to, by go znaleźć.
Każdy, kto szczerze szuka, znajdzie. Zobacz!
Z miejsca, w którym stała, rozciągał się widok na całą okolicę. W dole, pośród pagórków, zobaczyła dolinę. Na jej dnie, w ciemnościach, pomiędzy zagrodami owiec spali pasterze. Nagle zacienioną łąkę zalała światłość. Pasterze podnieśli głowy i przetarli oczy. Na niebie pojawiło się przedziwne zjawisko. Widoczne między gwiazdami blade punkciki zaczęły się przybliżać, rosnąć, rozmywać i wyostrzać.
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan, a oto będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
Idziemy?
Idziemy. No dalej, dalej, biegnijcie, przyjaciele, biegnijcie!
Dzieci dobiegły do celu. Dziewczynka podziwiała śpiew aniołów i cieszyła się, że może stać tak blisko wejścia do groty. Wtedy Anielka przypomniała sobie kowala, piekarza, kobiety przy studni i gospodarzy. Jak bardzo by się cieszyła, gdyby mogła zobaczyć ich wszystkich tutaj, odmienionych i szczęśliwych.
O czym rozmyślasz?
Chyba wiesz o czym. Ci wszyscy ludzie z Betlejem i okolic, dlaczego nie mogli przyjść tu ze mną?
Mogli, spójrz, ta grota nie ma drzwi, jest otwarta dla każdego. Bóg rodzi się dla każdego, kto zechce go przyjąć.
Ja sama byłam dziś bliska tego, by go odrzucić. Powiedziałam, że w Boże Narodzenie wierzą tylko dzieci.
A teraz co myślisz?
Teraz wierzę.
Anielka podniosła wzrok i spojrzała na matkę dzieciątka. Wstrzymała oddech. Nieraz widziała w oczach swojej mamy, a także babci, pewien szczególny wyraz, który dodawał im blasku, nawet gdy były bardzo zmęczone. Był to ślad troski, miłości, czy tego, co ogólnie można nazwać byciem mamą. Każda kobieta ma w sobie taką iskierkę, która częściej lub rzadziej, mocniej lub słabiej rozświetla jej twarz. Wtedy nawet mimo nieuczesanych włosów, mimo zmęczenia czy zmarszczek na czole, wygląda pięknie. Maria po prostu cała promieniała niezwykłym blaskiem. Anielka czuła na sobie wzrok Maryi. Spojrzenie było tak czułe i pełne miłości, jakby ktoś otulał dziewczynkę ciepłym pledem. Była kochana i przyjęta. Znalazła się tutaj nie przez przypadek. Jezus był taki maleńki, tak cudownie pachniał, prawie nic nie ważył, a był przecież większy niż cały wszechświat.
Mała stajenka, nic specjalnego. Jezus się rodzi dla ubogiego. Nie mamy srebra, nie mamy złota. Dla wszystkich głodnych nowina dobra. Narodził się w stajence, chociaż mieszkał w niebie. Tak bardzo kocha mnie, tak bardzo kocha ciebie. Maryja Panna zrodziła syna, to dla każdego dobra nowina. Cieszą się ludzie, dorośli i mali, tyle na ciebie, Jezu, czekali. Narodził się w stajence, chociaż mieszkał w niebie. Tak bardzo kocha mnie, tak bardzo kocha ciebie. Narodził się w stajence, chociaż mieszkał w niebie. Tak bardzo kocha mnie, tak bardzo kocha ciebie. Narodził się w stajence, chociaż mieszkał w niebie. Tak bardzo kocha mnie, tak bardzo kocha ciebie.